Witajcie. Dzisiaj jestem na takim krótkim spacerze i chcę Wam coś pokazać. W Izraelu spotkacie różne i przeróżniste drzewa. To na przykład, co to jest? Tak właśnie. To jest topola. Taka rozłożysta, niestrzelista, bardziej znany nam z polskiego klimatu. Rzadko widywany w Izraelu. W moim miasteczku zdecydowali się zasadzić ich kilka. Poza tym na pewno widzieliście różne takie drzewa. Teraz zobaczycie je tutaj w większości bez kwiatów, ale jedna gałąź stwierdziła, że jednak wypuszcza kwiaty. Nie znam ich nazwy, przyznaję się bez bicia, ale mają takie piękne fioletowe kwiaty i zapach miodu. Coś jak zapach kwitnących klonów w Polsce. Zazwyczaj okres ich kwitnienia jest gdzieś w okolicach marca, lutego. No ale właśnie jak widzicie, ta jedna gałąź zdecydowała się teraz wypuścić znowu kwiaty, a całe drzewo już ich nie ma. Czeka na nowy sezon. Teraz pokażę Wam jeszcze coś innego. Właśnie tutaj cała ta alejka składa się z tych drzewek. Widzicie, te mają już owoce i czekają na sezon wiosenny nowy. Tutaj właśnie na tak małym kawałku ziemi, ale tyle ciekawych rzeczy. Eukaliptusy. To zapewne znacie i widzieliście. Jest tutaj mnóstwo eukaliptusów zasadzonych w Izraelu. Zostały one przewiezione z Australii przez grupę, no nie wiem jak to nazwać, Cavaliers po angielsku, czyli ułanów, coś jakby, którzy walczyli tutaj po stronie izraelskiej w czasie I wojny światowej, jak się nie mylę. Może się mylę co do faktów, ale faktem jest, że przywieźli właśnie eukaliptusy i ponieważ eukaliptusy mogą rosnąć bez wody, używano ich również do wysuszania bagien. Stąd pełno ich znajdziecie na północy Izraela, a później także stosowano je do maskowania baz wojskowych. Stąd właśnie często znajdziecie je w okolicach różnych baz wojskowych, szczególnie na Golanie. Tylko obróciłam się i patrzcie, jakie piękne drzewa oliwne. Tutaj możecie zobaczyć oliwki.
Niedługo będą gotowe do zrywania. Tak. Niedługo, czyli kiedy? Po pierwszym deszczu, jeżeli mają być robione z nich pikle, a jeżeli, czy przystawki, a jeżeli mają iść na oliwę, to zostają zrywane jeszcze przed pierwszym deszczem, gdzieś na początku września, w połowie września, początek października góra, jeżeli nie było jeszcze pierwszego takiego potężnego deszczu. Teraz tak, czy wiecie, że oliwki czarne i zielone to tak naprawdę jedno drzewo, tylko że zielone są zielone, a czarne to są dojrzałe? <laughs> Tak, tak, dokładnie. Zerkamy nieco niżej i mamy mnóstwo, ale to mnóstwo rozmarynu. Ileż tego dobra rośnie jako krzaki, tak o po prostu. Rozmaryn, właśnie każdy sobie może, nie trzeba kupować w sklepie, możesz po prostu przyjść i pozrywać sobie trochę. Ok, tego jest mnóstwo, jak widzicie. I jest jeszcze coś ciekawego, o czym może nie wiedzieliście, ale w Izraelu wiele krzewów właśnie jest stosowanych takich o. Mają białe kwiaty, pachną jak jaśmin i mają później takie fajne owoce. Zaraz Wam pokażę. O, na tym krzaku lepiej widać właśnie te kwiaty. Takie super, białe, pięciopłatkowe i o zapachu jaśminu. A owoce są takie. Ok. Mogą być nieco podłużne, mogą być nieco bardziej okrągłe. Zależy od rodzaju. I one są jadalne. Tutaj możecie zobaczyć, ile tych owoców potencjalnie wyrosło. Krzew nazywa się carissa. O, ten jest niezbyt dojrzały, za wcześnie urwałam. Rwiemy je, kiedy one są miękkie i takie czerwone. Mają smak. O, właśnie nie, tutaj jest. No nie, te są trochę za wcześnie urwane i będą lekko kwaskowate, ale czekamy, aż zobaczycie takie bardziej czerwone i w dotyku są takie miękkawe. No nie wiem, powiedziałabym jak średnio dojrzała gruszka. Nie twarde, twarde muszą być takie bardziej miękkie, ale jeszcze nie pomarszczone, ok? Jak już są pomarszczone, to są już mniej smaczne. Są już wtedy przejrzałe. I mają smak taki raczej mango. Warto sobie zapisać ten filmik, bo na pewno znajdziecie w Izraelu, są popularnie używane jako krzewy ozdobne, ale są jadalne. Możecie się popytać waszych, szczególnie arabskich kolegów.
Których babcie i ciotki na pewno znają ten krzak, może oni sami z dzieciństwa. Izraelczycy rzadziej zrywają, rzadziej znają się trochę na dzikich drzewach i owocach. Więc trochę mniej, ale może ktoś Was jednak zaskoczy, że zna i smakuje. Więc możecie sobie zrywać takie owocki właśnie jak będziecie w Izraelu. Wpiszcie sobie w Google'ach Carissa. Może być przez K, może być przez C, nie wiem do końca. W każdym razie warto, warto. To taki przekrój owocu. Posiada trochę takich pestek, które są jadalne. No to właśnie te są lekko, te co zerwałam są takie lekko kwaskowate, ale orzeźwiające w te strasznie upalne dni. Tutaj właśnie widzicie rodzaj marwa, czyli szałwi, który też rośnie jako krzak ozdobny. Tak o, po prostu też sobie można przyjść i zerwać na herbatkę, jak ktoś lubi. Chociaż ta odmiana akuratnie chyba jest ozdobna i nie jestem pewna, czy się ją rzeczywiście pije. Muszę sprawdzić. Znowu kilka kroków dalej i co widzimy? Co widzimy? Tak, macie rację. To jest drzewko figowe, to jest jeszcze małe i nie ma owoców, ale też rosną często na dziko. Powinny już na tym etapie mieć duże zawiązki owoców i w sumie owocować będą, znaczy dojrzałe owoce powinny być już za półtorej miesiąca. Miesiąc niecały. To znaczy w zależności od rodzaju, bo jest rodzaj wcześniej dojrzewający i później dojrzewający. W ogóle uwielbiam takie spacery w terenie, jak wiecie już. Tutaj widzicie znowu piękne, potężne eukaliptusy. Mnóstwo jest ich. I zdradzę Wam sekret. Tak, tak, tutaj znajdowała się kiedyś baza wojskowa. No ale widzicie, eukaliptusy eukaliptusami. Ale mamy tutaj także i sosny, jasne. Sosny to też duża część elementu krajobrazu izraelskiego, jak wiecie, ponieważ szybko rosną i nie mają dużych wymagań wodnych. Stąd większość miejsc, które były zasadzane przez ludzi, jest właśnie zasadzanych sosnami, no właśnie, albo eukaliptusami. Szczególnie w początkowych latach istnienia państwa. Tutaj mamy cabar. Tak, te piękne kaktusy. Ten jeszcze nie ma w ogóle ani, a może już, kwiatów, ani zarodków. Ale właśnie tak, na takich pięknych opuncjach rosną nasze sabry, które mogą mieć kolor albo różowy, albo żółty. Oba są pyszne i polecam koniecznie.
Takie dzikie słoneczniki ozdobne też są właśnie częścią krajobrazu izraelskiego. No i jak widzicie, znowu eukaliptusy, bo jak mówiłam wcześniej, tak, tutaj była baza wojskowa i to było takie fajne, maskujące, no, zielsko, że tak powiem.